Cześć wszystkim, witam ponownie na kolejnym filmiku o tym, jak się żyje w Finlandii, jak mi się żyje w Finlandii i jak ja widzę Finlandię ze swojego punktu widzenia, bo oczywiście ktoś, kto mieszka wysoko na północy w Laponii, ma inne doświadczenia niż ja. Ja mieszkam na południu, niedaleko Lahti, 10 km od Lahti. Mieszkam w Finlandii 20 lat, nazywam się Edyta. Obiecałam, że codziennie do świąt Bożego Narodzenia będę robić jeden film na jakiś temat. I już jest trzeci dzień, także łapki w górę, kochani, polubcie ten materiał, jeżeli Wam się podoba i jeżeli jest jakąś wartością dla Was, będzie mi bardzo przyjemnie. A na koniec jeszcze powiem o małej niespodziance. Więc dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o pogodzie w Finlandii. Piękne niebo, nie wiem, czy widać, czy jest to widoczne dla Was. O pogodzie, dlatego że no, jeden ważny temat, a jak jestem w Polsce, to jest chyba najczęstsze pytanie. Czy jest ciepło, jak jest zimno i takie pytania padają. Teraz jest zima, więc zacznijmy od zimy. Na ten moment jest piękna zima, jest śnieg i jest cudowny mróz, minus 7 stopni, czyli po prostu idealnie, żeby właśnie wychodzić na dwór i uprawiać sporty i cieszyć się zimą. Do tej pory mieliśmy już w tym roku minus 18, a teraz jest właśnie taki mniej niż 10 stopni, taki mrozek. Zimy bywają bardzo mroźne, najczęściej w styczniu są duże mrozy i te duże mrozy tutaj na południu to jest minus 25 stopni, nie więcej, czyli tak jak w naszym Białymstoku, na Podlasiu. Ja jestem z Białegostoku, więc trochę mi przypominają te zimy, <laughs> częściowo zimę w Polsce, jak byłam dzieckiem. Nawet sprawdziłam dla Was najzimniejszy dzień, najzimniejsza temperatura w Finlandii była no jeszcze w tamtym wieku, w ostatnim roku ubiegłego wieku i to było minus 50 z hakiem w Laponii. Czyli bywają mrozy, ale bywają też cieplejsze zimy. Pamiętam takie święta Bożego Narodzenia, kiedy śniegu i dużego mrozu w ogóle nie było. Także Także nie ma takiej reguły, że jest zawsze bardzo zimno. No i tak, zimą oczywiście dni są bardzo krótkie. Już, znaczy nie już, tylko dzień rozjaśnia się tak po godzinie 8, 8:30, a zaczyna się już taka szarówka o godzinie 15:30. Przed 16 już jest tak szarawo. I taka ciekawostka, że Finowie mają swoje powiedzenie na taki moment, kiedy jest tak niebiesko i to jest taki sinihetki, czyli niebieski moment. I wtedy właśnie tak wszyscy do okien zaglądają, o, teraz jest ten moment. Czasami się właśnie zdarza. No i cóż, tyle o zimie. Po długiej zimie, która czasem trwa nawet pół roku, bo nie jest tutaj kamienie takie, tutaj jest fajny taki lasek. Nie jest rzadkością, że już w listopadzie jest śnieg i nie jest rzadkością, że w kwietniu spadnie śnieg. Także po długiej zimie jest wiosna, która dla mnie jest praktycznie niezauważalna. I też taką ciekawostkę powiem, że w porównaniu właśnie do Białegostoku i do pogody w Białymstoku, wszystko tutaj miesiąc później, także już jak mama mi mówi, że kwiatki kwitną, to u nas jeszcze taki ostatni śnieg leży. Także lato już zaczyna się, czasami już w maju już są wysokie temperatury. Od razu powiem o wysokich temperaturach, że w Finlandii też mają swoją nazwę na to, kiedy termometr przekroczy 25 stopni, wtedy jest hellepäivä, czyli upał, czyli tutaj wszystko jest takie ułożone, czyli jest temperatura, która mówi, że już można mówić, że jest upał. Jak jest 24, to jeszcze nie ma upału, czyli upał, no taki fiński upał, tak? A jak termometr przekroczy, tutaj się zaszłam w jakieś wyspy śnieżne, 25 stopni, to już jest ten fiński upał. Czyli w maju już może być taka pogoda, bardzo ciepła, ale powiem szczerze, że kiedy żyję tutaj od tych 20 lat, co już wspomniałam, to zdarzały się takie lata, szczególnie w lipcu, że były nawet temperatury 30, ponad 30 stopni. I wtedy są to cudowne dni, bo oczywiście latem są te białe noce i jest jasno i ludzie idą sobie pływać o 11, ochłodzić się w wodzie.
Także bywają ciepłe lata, ale takie fińskie typowe lato to jest tak 20 stopni, 22. To jest taka zazwyczaj temperatura w lecie fińskim. No i co? I w sierpniu już, czasami w połowie sierpnia już tak zaczynają się takie jesienne klimaty. A jeszcze powiem Wam o najcieplejszej temperaturze w ogóle w Finlandii zarejestrowanej, to 37 stopni ciepła, także tu chyba Was zaskoczę. A tutaj niedaleko nas w Lahti, niedaleko Lahti, czyli w Heinola, w takim miasteczku nieopodal, 33 z kawałkiem. Także bywa ciepło, bywają takie momenty, kiedy możemy się cieszyć i zazwyczaj latem z Finlandii nikt tutaj nie chce nigdzie wyjeżdżać, nie chce za granicę jeździć, bo cieszą się wszyscy tym, że jest jasno i jest tak w miarę ciepło. A to wszystko na południu. Także, teraz o tej niespodziance powiem. Słuchajcie, dziś mi tak rano wpadło do głowy, że jeżeli Wam się podobają te moje materiały i macie ochotę na przykład jakiś komentarz napisać, czy coś Was zaskoczyło, czy coś było fajnego, dla jednej osoby wyślę kartkę z Finlandii z muminkami. No bo Finlandia to jest kraj muminków, także zapraszam do komentowania. Subskrybujcie, jak macie ochotę więcej posłuchać o Finlandii od osoby, która tutaj mieszka i po prostu z czystej potrzeby serca chcę się z Wami podzielić tym życiem w kraju muminków. Bardzo zapraszam i życzę wszystkim cudownego dnia.